Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Proszę Państwa, mam dla Was złą wiadomość. Pani poseł Kłopotek mówiła tutaj, że jest to budżet trudnych wyborów. Tak, te wybory, które są w maju, są strasznie trudne dla Was. I ten budżet to odzwierciedla. Ile byście tu nie kłamali, ile byście tu nie zaklinali rzeczywistości, to pewnej rzeczy już nie odwrócicie. Otóż ludzie w Polsce wiedzą, że kłamiecie. Wczoraj mówili to w Wągrowcu, wczoraj mówili to w Poznaniu, mówili to we Wrześni, mówili to w Olsztynie, na wszystkich spotkaniach, na które tłumnie przychodzą. Dlaczego? Bo widzą wasze kłamstwa. Dwa z brzegu, tylko z tej debaty. Oto nieobecny już tutaj pan poseł Trela z tej mównicy mówił, że nie chcieliśmy sięgnąć po pieniądze z KPO. Panie pośle Trela, niech pan sobie odwinie tą taśmę, bo pana teraz nie ma, niech pan sobie odwinie i popatrzy sobie w oczy w lustro. Pamięta pan, jak tu 2 lata temu przyjechała pani von der Leyen, spotkała się z panem prezydentem Andrzejem Dudą, spotkała się z panem premierem Mateuszem Morawieckim, wyszła razem z nimi na konferencję i powiedziała: nie ma przeszkód, pieniądze z KPO płyną do Polski. Co wtedy robił pan poseł Trela? Co wtedy robiła Lewica, także w Parlamencie Europejskim? Natychmiast składała wniosek o odwołanie von der Leyen, bo pieniądze do Polski nie mogą przyjść. Bo pieniądze do Polski nie mogą przyjść. Hipokryci, hipokryci, antypolacy, którzy blokowali przez lata pieniądze dla Polski, szantażowali Polaków, że nie będzie pieniędzy z Unii, a on tu wychodzi i mówi, że myśmy po nie nie sięgali. Ale Polacy to, panie pośle Trela, wiedzą, także w Łodzi, także w Pabianicach, także w Aleksandrowie Łódzkim, także w innych miejscowościach i miastach i miasteczkach, do których jeździmy i tłumnie przychodzą na nasze spotkania, żeby powiedzieć, że przepraszamy, ale rzeczywiście daliśmy się zrobić w balona Treli i innym ludziom z koalicji 13 grudnia. Pani poseł Kłopotek, pani tu powiedziała rzeczy nieprawdopodobne. Niech pani zapyta męża, skąd weźmie pieniądze na inwestycje w waszej gminie. Niech pani zapyta, ile tych pieniędzy jest w programach rządowych przygotowanych w ramach tego budżetu również, który tu pani zachwalała, dla gmin wiejskich, dla gmin małomiasteczkowych, dla mniejszych miast. Wie pani ile? Dużo mniej, mniej niż zero. Mniej niż zero. Jedyne pieniądze, które samorządy dzisiaj mają na inwestycje, to są jeszcze pieniądze Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych przygotowanego przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, z Polskiego Ładu Inwestycyjnego przygotowanego przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. To są ostatnie środki, które są realizowane na inwestycje. Niech pani mi spojrzy w oczy, pani Kłopotek, naprawdę. Ostatnie środki, nie ma już żadnych innych. Samorządy zostały ogołocone, mają mniej środków, gminy wiejskie i te w małych miastach mają mniej środków niż miały w zeszłym roku i będą miały mniej w przyszłym roku. Zero inwestycji. A wie pani, co to oznacza? To oznacza, jak wczoraj mi mówili ludzie w Wągrowcu w Wielkopolsce, niedaleko pani, to Oznacza, że mają strach w oczach, bo pamiętają 2014 rok, kiedy rządziło Platforma Obywatelska z PSL-em i tak samo jak teraz nie zaplanowali nic dla gmin. Żadnych pieniędzy inwestycyjnych na oświatę, żadnych pieniędzy inwestycyjnych na rozwój infrastrukturalny, na nic. Wiecie państwo, jakie było bezrobocie wtedy w Wągrowcu i w powiecie wągrowieckim? 22%. Wiecie państwo, jakie bezrobocie jest teraz, od 2021 roku, odkąd również tam gigantyczne środki inwestycyjne w ramach budżetów przygotowywanych przez rząd Prawa i Sprawiedliwości płynęły do samorządów, również tych małych? 5%. 5%. Wiecie państwo dlaczego? Dlatego, że inwestycje w szkoły specjalne, w termomodernizację szkół, w sale gimnastyczne również w małych miasteczkach i w małych miejscowościach, w drogi, w chodniki, w infrastrukturę użyteczności publicznej to są inwestycje, które były przez lata realizowane przez polskie małe firmy. Polskie firmy z Wągrowca, polskie firmy z Jastkowa, polskie firmy z Natalina i z wszystkich innych miejscowości. I te polskie firmy zatrudniały mnóstwo pracowników, Polaków właśnie stamtąd, z tych gmin, z tych powiatów. I te polskie firmy kupowały produkty, kupowały materiały budowlane od polskich przedsiębiorców, żeby budować, żeby rozwijać Polskę. Zostawiacie tę Polskę z niczym. I pani tu wychodzi i mówi, że samorządy będą miały więcej pieniędzy. Które? Trzaskowski? Jaśkowiak? Sutryk? Dulkiewicz? A co z małymi gminami? Co z małymi miastami? Co z miastami średniej wielkości? W biedzie ich zostawiacie, z bezrobociem, z bezrobociem i z dziurami budżetowymi. Tak traktujecie samorządy w Polsce. Tak traktujecie samorządy w Polsce. I to jest skandal, co robicie tutaj, tylko Polacy to widzą. Tak samo widzą, co się dzieje z inwestycjami w oświacie. Dzisiaj szaleństwo. Ministerstwo Edukacji odbiera, odbiera, tylko chodzi, żeby odbierać. Żadnych inwestycji w oświatę. Żadnych. 15 miliardów złotych zainwestowaliśmy w sale gimnastyczne, w budowę szkół specjalnych. Zbudowaliśmy kilka szkół specjalnych w ostatnich tylko 2-3 latach. W Kozienicach, w Węgrowie i w wielu innych miastach i miasteczkach. Rozpoczęliśmy budowę kilkunastu następnych szkół specjalnych. Ile szkół specjalnych będziecie budować w przyszłym roku z pieniędzy z tego budżetu? Wiecie państwo ile? Zero. Zero. Bo tyle pieniędzy dajecie na inwestycje w oświacie. Inwestycje w nauce i szkolnictwie wyższym, panie ministrze, na miłość boską. Jak pan się nie wstydzi jechać do tych swoich uczelni i stawać przed nimi? 1 500 000 000 złotych z obligacji, które pan premier łaskawie teraz uruchamia w tych dniach. To wiecie państwo, co to jest? To jest 1 500 000 000 złotych, które ten sam pan premier i ten pan minister zablokowali w grudniu ubiegłego roku. No wielcy łaskawcy. Dają to, co zablokowali w grudniu zeszłego roku. A niech pan powie, panie ministrze, ile przygotowaliście obligacji na inwestycje choćby w Politechnice Poznańskiej. Wczoraj mi się skarżyli, że dalej tych pieniędzy na ten komputer kwantowy nie mają, boście zabrali i nie dali.
Tak? To ile przygotowaliście tych inwestycji, tych inwestycyjnych środków w obligacjach na rok przyszły? Powiedzieć panu? Niech cała Polska się dowie. Okrągłe 2 zera. Taki to jest budżet. Budżet biedy, budżet strachu w oczach mieszkańców Polski lokalnej, strachu przed bezrobociem, strachu przed końcem inwestycji. Ostatnie środki, które są dzisiaj inwestowane, to są środki jeszcze z inwestycji z rządu Prawa i Sprawiedliwości. Skandal i wstyd. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli państwo naprawdę ten budżet uchwalicie i przedstawicie go prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej 0 złotych na wynagrodzenia dla sędziów Trybunału Konstytucyjnego, to państwo nie możecie oczekiwać, że pan prezydent nie skieruje tego budżetu do Trybunału Konstytucyjnego. Dlaczego? Bo ma konstytucyjny obowiązek stania na straży przestrzegania konstytucji. Konstytucyjny obowiązek. Zmuszacie go sami tym budżetem do tego, żeby ten budżet skierował do Trybunału Konstytucyjnego. I ostatnia rzecz, panie marszałku Zgorzelski. Bardzo pana lubię, jak pan wie. Do 2015 roku jak ognia baliście się słowo ludobójstwo na Wołyniu. Jak ognia. Przez lata rządzenia nie podejmowaliście tej dyskusji. Baliście się nazwać tego po imieniu. Dopiero w 2016 roku to my, mając większość w tym Sejmie, podjęliśmy uchwałę o zbrodni ludobójstwa na Polakach na Wołyniu. I teraz pan, który zabiega o to, żeby te ekshumacje nastąpiły, chce uchwalić budżet, w którym obcinacie IPN-owi 70 milionów złotych? Jak wy chcecie te ekshumacje dokonać? Kłamstwo, hipokryzja, taki to jest budżet. Dziękuję bardzo.
Szanowny panie pośle, otóż mija się pan jak zwykle z prawdą, bo to środowisko Polskiego Stronnictwa Ludowego wraz jeszcze wtedy z politykami, którzy należą już do Konfederacji, byli autorami uchwały ustanawiającej dzień 11 lipca, czyli apogeum ludobójstwa na Wołyniu, jako zbrodnię ludobójstwa. To my z wami to żeśmy razem przegłosowali, ale to ja osobiście w 2016, ja osobiście byłem współautorem tej uchwały, więc proszę nie zakłamywać rzeczywistości.
W którym roku, panie marszałku? W którym roku? W którym roku? No właśnie o tym mówiłem. Przez całe lata, panie marszałku, siedzieliście w tych ławach i nie chcieliście tego nazwać ludobójstwem.
Proszę nie zakłamywać rzeczywistości.
Dopiero jak my mieliśmy większość, to was zmusiliśmy do tego, żebyście nazwali to ludobójstwem.
Tak jak powiedziałem z mównicy, prowadziliście
Panie marszałku, nie kłóćmy się. Nie kłóćmy się. To myśmy rozpoczęli upamiętnianie ofiar na Wołyniu, nie wy!
politykę infantylną wobec Ukrainy i dzisiaj wasze poprawki nie mają żadnego znaczenia, bo jeżeli tylko będzie możliwość ekshumacji, to nasz rząd przeznaczy tyle, ile będzie trzeba.
Wyście się tego bali do 16 roku. Nic pan tego nie zagada. A to nie ma jeszcze tej możliwości. Przecież mówił Sikorski z ministrem spraw zagranicznych Ukrainy parę dni temu, że już jest możliwość. To dlaczego znowu kłamiecie? No panie marszałku, na litość boską, no.
Dużo więcej się dzieje teraz niż za was.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Kilka tygodni temu W największej gospodarce Unii Europejskiej, w Niemczech, padł rząd. Rząd padł, ponieważ najbardziej zdroworozsądkowa część tamtejszej koalicji rządowej, partia FDP, powiedziała, że nie zgodzi się wyłączyć hamulca długu, który jest w ich konstytucji, który jest w ich prawie. Hamulca, zgodnie z którym deficyt budżetowy nie może wynieść więcej niż 0,35 punkta procentowego PKB. Czy Niemcy mają lepszą niż Polska co do zasady politykę publiczną, sposób prowadzenia spraw publicznych? Niestety tak. Czy mają lepsze, bardziej zdroworozsądkowe mechanizmy prowadzenia tej polityki, również polityki finansowej? Niestety tak. I w tym przypadku, gdybyśmy przełożyli taki hamulec budżetowy, jaki jest w Niemczech, taki jak wprowadziła kanclerz Angela Merkel, do polskich warunków, do polskiego produktu krajowego brutto, to w przypadku, w którym ma on wynieść w przyszłym roku w Polsce niecałe 3,5 biliona złotych, to dopuszczalny proporcjonalnie według tej proporcji deficyt to byłoby 12 miliardów złotych. Tymczasem rząd w projekcie ustawy, którą tutaj mamy referować, referujemy, nad którą dyskutujemy, proponuje 289 miliardów złotych deficytu budżetowego, czyli 25 razy więcej, prawie 25 razy więcej niż byłoby dopuszczalne w Niemczech. I na co nie zgłosili się zdroworozsądkowi politycy w Niemczech? Tam się to skończyło wcześniejszymi wyborami, kryzysem koalicyjnym. Te liczby są tak wielkie, że przerażają Polaków, że trudno je przekładać na nasze budżety domowe. Ale jeżeli rząd planuje wydać w przyszłym roku 920 miliardów złotych, a planuje zebrać 630 miliardów złotych w podatkach, daninach w wyniku gospodarowania mieniem Skarbu Państwa, to jakbyśmy to przełożyli na zarobki zwykłego Polaka, to jakbyśmy powiedzieli, że ktoś powiedział, że w przyszłym roku będę zarabiał miesięcznie 6300, a wydawał 9200. Jakby ktoś nam powiedział, że ma taki plan na przyszły rok, to byśmy się zastanowili, co on ma z głową, co tam jest nie tak. Bo ktoś, kto planuje, że utrzymywać swoją rodzinę, swoich bliskich będzie wydając 9200, a mając 6300, to pomyślelibyśmy sobie: utracjusz, narkoman, alkoholik, hazardzista, wariat.
Bo kto zapłaci za te pieniądze, które będą nowo zapożyczone? Nasze dzieci, nasze wnuki. Wiecie, co się dzieje z ludźmi, którzy wydają więcej niż zarabiają i wydają systemowo? Pewnego dnia zaczynają pukać po chwilówki, później są licytowani i ktoś zgłasza się po ich majątek. To spotka nasz naród, bo tak jak budżet rodzinny jest ważny, tak budżet państwa polskiego jest budżetem rodzin, czyli naszego narodu. My tutaj decydujemy o tym, że Polacy będą zadłużeni na kolejnych prawie 290 miliardów złotych. Te pieniądze, te 300 miliardów, których braknie w budżecie, to jest o 100 miliardów więcej niż wydamy na ochronę zdrowia w przyszłym roku. Są gigantyczne pieniądze i to jest miara i skala nieodpowiedzialności tego budżetu. Dlatego jako klub Konfederacja w drugim czytaniu składamy wniosek o odrzucenie budżetu jako całości. Dlatego nie możemy podpisać się pod tak nieodpowiedzialnym budżetem. Mówiliście tutaj państwo o hipokryzji. Pan przewodniczący Trela mówił o tym przed chwilą, mówiąc o hipokryzji kolegów z PiS-u, którzy teraz narzekają na zadłużenie budżetu, na nieodpowiedzialne wydatki i mieliście rację. Ale ja chciałbym przypomnieć wasze wypowiedzi. Mam tutaj szereg cytatów, w których zobaczycie, jak wygląda wasza hipokryzja. Co mówiliście rok temu, co mówiliście 2 lata temu, co obiecywaliście. Proszę bardzo. Premier Mateusz Morawiecki prowadzi politykę gierkowską, czyli ciągłego zadłużenia się państwa. Deficyt budżetowy to 48 miliardów złotych. Lecz pamiętamy, że kolejne 200 miliardów złotych zostało przez PiS wyprowadzone poza budżet. Władysław Teofil Bartoszewski, Polskie Stronnictwo Ludowe, 15 lipca 23. Miał rację pan Władysław Teofil Bartoszewski. To była polityka gierkowska. 48 miliardów to było strasznie dużo, a wy proponujecie 290 miliardów. Proponujecie 5 razy więcej, co było gierkowszczyzną w waszym rozumieniu rządu Prawa i Sprawiedliwości. Socjaliści w Polsce właśnie rządzą. Tak nakręcili spiralę inflacyjną, myśląc, że wszystkim można dać więcej wszystkiego, za darmo rzecz jasna. Mieszkań też wybudujemy 3 miliony za darmo. Ludzie, mamy 165 miliardów rocznego deficytu, 2 biliony rocznych długu i w zasadzie trzeci rok inflacji. Paulina Hennig-Kloska, Polska 2050, 8 września 2023, kampania wyborcza. Pani Paulina miała rację i teraz proponujecie o 130 miliardów deficytu więcej w tym roku.
Czy to nakręci spiralę inflacyjną? Tak, pani Paulina miała rację. I dlatego przypominam jej słowa. Nie można dać wszystkiego wszystkim za darmo, nie można też dopłacać dziesiątek miliardów do niskich cen energii, bo oszukujecie Polaków, że będzie niska cena energii, a później zabieracie im, dopłacacie im do ich energii z ich pieniędzy, z podatków. To właśnie robicie. Długi, które zaciągnęli pisowcy, będą spłacać nasze wnuki. Jeśli ten dług będzie się zwiększał tak jak teraz, to grozi nam procedura nadmiernego deficytu. <laughs> Pisowskie rozdawnictwo i złodziejstwo to już teraz nas kosztuje kosmiczne kwoty. To naturalne, że oprócz kapitału, który pożyczycie, musimy spłacać odsetki, a one już stanowią w corocznym budżecie prawie 70 miliardów złotych. Koszt obsługi tego długu mamy najwyższy praktycznie w całej Europie. To się przekłada na dużo mniejsze zaufanie inwestorów zagranicznych. Tak, wycofują się z Polski. Jeśli chodzi o polską gospodarkę, to wszystko razem może doprowadzić nie tylko gospodarkę, ale całą Polskę do katastrofy. Bardzo mądre słowa. Zatrzymajmy PiS, dopóki nie rozwalił jeszcze naszego państwa. Bardzo mądre słowa. Jerzy Meysztowicz, Nowoczesna, 30 września 2023 w zeszłym roku. Poseł Meysztowicz miał rację. To jest niszczenie państwa jeszcze do końca. Właśnie to jest to w tym budżecie się dzieje, co obiecywaliście. 1,5 biliona złotych, tyle wynosi zadłużenie Polski po 8 latach rządu PiS. Zapomnieli o poprzednich 8 latach rządów PO, gdzie było dużo szybciej zadłużenie i te kwoty były dużo większe. Na jednego pracującego Polaka przypada aż 100 tysięcy długu. To jest cena, którą zapłacimy za pisowską politykę rozdawnictwa. Czas z tym skończyć. Jeszcze raz mądrze, bardzo mądrze, poseł Jerzy Meysztowicz. Mam tu jeszcze Janusza Lewandowskiego, Szymona Hołownia, bardzo ładne. Polityka kiełbasiana i rozdawnictwo pod wybory doprowadziły do drożyzny. Potrzebujemy odpowiedzialnych polityków u sterów. Ludzi, którzy mają odwagę zainwestować pieniądze w naszą przyszłość, zbudować nasz dobrobyt. Szymon Hołownia, 9 września 2023. Piękne, mądre słowa. Dlatego zagłosujemy przeciw, dlatego złożymy 4 poprawki do tego budżetu. Poprawkę odrzucającą, wykreślającą fundusz covidowy, program integracji Romów, pomoc społeczną dla cudzoziemców i dofinansowanie dla miasta stołecznego Warszawy. Dlaczego? Opowiedzą o tym moi koledzy. Dziękuję bardzo.